I to będzie tak. Witamy z tej strony Dominik Games Poland. Witam was na kolejnym odcineczku z LeavesMc kropka pl. Znajdujemy się na naszym Minecrafciokowie. I tak, to co przed chwilą, to co za mną się znajduje, wybudował o właśnie ten ziomek, który ze mną się wita, Kubarele. Wybudował mi tutaj piękny dom. Tam oczywiście jest piękny wulkan, który wygląda jak na singlu. Zaraz wam to wszystko pokażemy. I na timelapsie sobie dzisiaj wykopiemy ten dół, który jest za mną. Więc tak, bez ogródek pokażę wam tutaj, co zrobił Kubarele. I tutaj właśnie tak, zbudował nam taki duży dom. Naprawdę przeogromny, piękny domek, którego jeszcze nie skończył. I ponadto, bo, bo tak, snifery chyba kończyły się gdzieś dotąd. Czekaj, nie wiem, czy jest ta granica jeszcze. No, hop. No ale one się gdzieś... Ojej, ile tych sniferów tu jest teraz. P S Home. Tak, właśnie Kubarele rozbudował ten... Yy, właśnie ten, właśnie snif-, sniferki moje. I teraz jak polecimy sobie w tą stronę, to proszę bardzo. Na ostatnich dwóch live'ach budowaliśmy ten piękny tutaj wulkan. Um, wulkan jest w stylu tego, co mamy na single playerze, um, tam koło tego zamku. Tylko tamten jest zdecydowanie większy. No i tamten ma serduszko, a ten ma taką tutaj typową, jak na wulkan y, wybuch. Czekajcie sobie widnę. Więc wygląda to przeepicko. Wiadomo, jeszcze ten tutaj teren będzie trzeba poogarniać. Tutaj może się jakiś statek zbuduje wielki, ale to, to ja będę miał na niego pomysł. A dzisiaj sobie na timelapsie skopiemy tą dziurę aż do poziomu diamentów, tak do pięćdziesiątego siódmego na minusie, co nie, Kubarele? Kubarele, powiedz coś. No, dokładnie. Tutaj e, narobiłem shulker boxów, żeby trzeba by więcej ich zrobić, to Kubarele może się tym zajmie. E, tam masz w magazynie skrzynkę z shellami. Chodź tu.
Tak, i pojawił, nie wiem, czy yy, wam mówiłem, ale z Kubarele wyleczyliśmy dwóch zombie villagerów kolejnych. Mamy tutaj dwóch villagerów. Yy, Ziutek był od zawsze. Ziutek to tutaj jest najstarszy mieszkaniec normalnie. I tutaj do niego dołączyli też, jak, jak Ziutek był zombiakiem, to właśnie Miecio i ten tutaj Grzesiek też byli jak Ziutek zombie villagerkami. Więc teraz sobie od nich pójdziemy. No. I tutaj chodź, tu masz shulker shelle. Dokładnie w tej skrzyneczce weź sobie i zrób dużo shulker boxów, żebyśmy mieli jak te bloki, kurde, które wykopiemy, e, zbierać. Więc my się bierzemy do roboty, co nie, kubarele? I my to zrobimy sobie na timelapse. My sobie to na timelapse zrobimy, co nie? I potem się będziemy widzieć, więc zaczynamy timelapsa i się widzimy po nim.
Dobra, witamy po timelapsie wraz z Kubarele. Był z nami Żeluśkowy jeszcze. No i kurde co, mamy to skopane do minus pięćdziesiątej piątej kratki. Ja sobie tutaj tunele w każdą stronę takie zrobię. Jeszcze nie wiem jak. I na następnym odcinku z timelapsem z budowy tej kopalni będziemy robić jakby, o Boże, no takie spiralne schodki. Co nie, Kubarele?
Właśnie, dokładnie.
Ja się zastanawiam, czy one nie byłyby na przykład, czekaj, ja sobie zrobię takie shop. E, czy są te bambusy? Z jakich by to zrobić? Może tak. Będzie to szkło oraz zrobimy taki przykład. Może brzozowe schodki. Będzie coś takiego, że nie, właśnie półpłytki shop. Brzozowa półpłytka to będzie. Yy, brzozowa. I coś tutaj takiego. Nie, coś takiego. No, no, o dwa od tego?
Dobra, zakończę.
I to będzie coś takiego, widzowie. O.
Słyszysz, Dominik?
Czekaj. Jeszcze nie kończ.
No dobrze, poczekam. Dla widzów.
No. Więc tu sobie zrobimy, tylko wam tutaj na szybko pokażę, jak będzie ten okrąg wyglądał, czyli to, to będzie coś takiego. Aha. O Jezus, nie tak. Czyli to, tu się walłem niestety. Yy, Erciach. O nie. Czekaj, tu. Tu ma być dwa. Już sekundka. O! No i to będzie na całą tamtą wysokość. Natomiast e, co tu się stało? Tu się chyba... No i tak to będzie wyglądać. Nie, to jest coś źle.
No jest coś tutaj źle.
O, tu ma być... O, o teraz jest... No, więc tak będzie to obudowywane szkłem na następnym timelapsie. I potem... I tu się może jakąś wodę wyleje, co nie?
Takie akwarium wielkie.
No.
No, no.
Jakieś aksolotle czy coś. No, więc ja wam bardzo dziękuję za odcineczek. Tam Kubarele też z nami jest. Więc co, trzymajcie się i cześć.